T V L City, sezon drugi, odcinek trzeci. Starcie z Wilsonem. No cóż, to moja misja. Uratuję to miasto. Świelik, co tak długo? O matko, Wilson. Uuu. Hmm, nie mówcie, że to jest o matko lub coś tam. Przecież wygląda jak wilczek. Pokonałem go raz, dwa. I... Piorunochron. Nie, no serio? Pokonałeś Wilsona. No, ma się ten talent. To ciekawe, że pokonałeś Wilsona, ale nas już nie dasz. Yy, kto to jest? To jest możliwe, że... mister Clown. Jest porąbanym klaunem. Ma dwadzieścia pięć lat. Poziom zagrożenia trzy na sześć. Biznesmen Chochlik. Wiek trzy lata w, choch- w wieku chochlińskim. Poziom zagrożenia jeden na sześć. Elektryczna Walkiria. Wow, syndrom. Pokonujesz ich jeden za drugim. Wow, naprawdę? No, nie zauważyłeś tego? No cóż, to tak. No cóż, syndrom. Bez dalszego przedłużania mówię ci, że jesteś już prawowitym członkiem Ligi T V L. Świętujmy! Gdzieś indziej. Stałem się. No to super. Ja zrobiłem swoją część zadania. Ty robisz swoją część zadania, syndrom. No tak, to działa w dwie strony. No wiem. Musisz zamordować stażystę. To będzie proste, skoro nie ma żadnych mocy. No też tak uważam. Ale jakoś nie widzę w tym głębszego sensu. Ym, czyli skoro działamy sobie razem, że ty jesteś moim szefem, a ja, ty twoim, moim i ty jesteś moim, a ja twoim i razem możemy być twoimi szefami moimi. Czekaj, mów wolniej, bo cię nie rozumiem. Ja siebie też nie rozumiem. Wiesz, że dzisiaj pokonałem jakichś trzech, znaczy dwóch słabych przestępców i jednego jakiegoś harda? No to szacunek dla ciebie. Wiesz, ile bym idzie obstawiał? No na ile? Metalowa pięść. Nie wiadomo, dlaczego stał się przestępcą. Wiek dwadzieścia cztery lata. Poziom zagrożenia nieznany na sześć. Aha, a wiesz, syndrom, na ile ja bym ciebie? Syndrom. Pracował kiedyś w fabryce. Teraz... Teraz... Teraz chce się zemścić na planecie Ziemi. A po prostu wcześniej... No, jak to się mówi, wywieziono go na inną planetę, gdzie poznał nowych, nowych sojuszników.
Poziom zagrożenia nieznany na sześć. Wiek dwadzieścia osiem lat. Oby się nie okazało, że mają w drużynie jakiegoś jasnowidza lub czytacza, czytacza w głowach.
Syndrom to zdrajca. Ale udawajmy, że nic nie wiemy, dobra?
Okej, okej, dobra. Spokso, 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 spoko, jaha. No to git.